Rose Hanbury uczestniczy w ceremonii pogrzebowej królowej Elżbiety drugiej w opactwie westminsterskim. Dawnej przyjaciółce Kate Middleton i domniemanej kochance księcia Williama towarzyszy mąż, David Rocksavage. Trwają uroczystości pogrzebowe królowej Elżbiety drugiej. O godzinie dwunastej czasu polskiego kondukt żałobny z trumną monarchini dotarł do opactwa westminsterskiego. W świątyni zebrali się światowi przywódcy, najwyżsi brytyjscy urzędnicy oraz rodzina królewska. Na miejscu obecna była również Rose Hanbury, była przyjaciółka Kate Middleton oraz rzekoma kochanka księcia Williama. Rose Hanbury w opactwie westminsterskim pojawiła się u boku starszego o dwadzieścia cztery lata męża, Davida Rocksavagea. Przypomnijmy, że niecały tydzień temu wyszło na jaw, że Rocksavage po ponad trzech dekadach utracił stanowisko markiza Cholmondeley. Jego miejsce zajął siedemdziesięciotrzyletni Rupert Carrington. Warto dodać, że zgodnie z tradycją po śmierci monarchy funkcję markiza przejmuje członek kolejnej arystokratycznej rodziny. Mimo to w sieci spekulowano, że sprawa ma drugie dno powiązane z plotkami o rzekomym romansie jego żony Rose z księciem Williamem. Najgłośniej o domniemanych zdradach przyszłego króla było w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To wówczas mówiło się nawet, że William ma z Rose nieślubne dziecko. Rose Hanbury i David Rocksavage mimo tak wielu kontrowersji i rzekomego konfliktu z Kate Middleton i księciem Williamem pojawili się w poniedziałek w opactwie westminsterskim. Hanbury miała na sobie czarny, długi płaszcz. Jej mąż natomiast czarny garnitur, na którym dostrzec można było liczne medale.